To jest pani kochano, zrobiłem, he. Jak pani chciała, wyzy. Tron jak na wiejski. Pani się czuje wyższo, no to niech pani siedzi wyzy, szlak trafi. He. Ale niech się pani nie zdziwi, o pani coś ci powiem. Jak za rok pani będzie od tego tronu bulić półdotek. He. No nie słyszała pani? E, to gdzie pani, jakich pani tych informacji słucha, he? Pewnie w T V E trwami, no, he, szlak trafi. Mają liczniki zakładać. No, tam z tyłu za kiblami. Jak kto będzie rżnął więcej jak trzy razy na tydzień, tym twardszym, nie tym dwójko, to będzie od takiego szczoła płacił sto dwadzieścia złotych. He, no. Wie pani, o co chodzi? Ekonomia, nowy ład, zielony ład. Wszystko ma być ograniczone, ma być czyściutko, no. Wie pani co? Ma być taka mąka teraz wprowadzano już niedługo z takich kalorycznych robocków, nie? Wie pani, o co chodzi, już pani wytłumaczę. Żeby mniej zjeść, być pojedzonym i mniej, mniej z siebie wydalić, no. Wie pani, o co chodzi? Ekonomia, czyściutko wszystko. No u nich co dobrze, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co się będzie widać dostosować? A jak nie, to się weźmiemy wszyscy i zbuntujemy, no cóż. Hm, już na trzy razy na dzień. Ja to bym nie wyrobił, he. Ja muszę schabowego opierdzielić jakiego, wie pani co, mielone. Ja nie wiem, czy ja na robockach wytrzymam. Zobaczymy, do czego to dąży, szlak trafi. He. Ale nic, co będziemy gdybać. Tron pani mo, może pani teraz rżnąć na zapas, he, he, bo później nie wiadomo, co będzie nam wolno, szlak trafi. He, he.